Oho.
No.
Witam. Co potrzeba?
Dzień dobry.
Witam.
Przyszedłem z gangu. Mam broń i...
Maseczkę w dół.
Jestem...
Co pan ma?
Co pan ma?
Co?
Co pan ma?
Co pan ma?
Broń. Czekaj. Kurwa, bo ja się stresuję, nie no nie mogę.
Co jakiś rekrut w Ballasach?
Czekaj.
Spokojnie, powiedz, nie krztuś się.
Tak, powoli. Powoli. Dasz radę.
No, <clears throat> przyszedłem z gangu.
No.
Mam broń i jestem gotowy do służby. Żeby odpracować 5 godzin. Na awans.
Co pan? Chyba się tyłem odwróci. Tak to walnęła oprawa. Przeszukuję z góry do dołu. O kuźwa!
Ty, bo
Fibowskie.
on się chyba połamał, bo tak go coś...
No to... No to...
Szybko od góry do dołu. O kurwa.
Nie odkuwajcie go, żeby...
<laughs> No nie!
Ty, a ja go mogę przeszukać? O!
Nie, nie możesz.
A, o kurna!
38 saszetek green to już nielegalna ilość. Gdzie?
No i...
Gdzie to jest?
O!
Ty, ja nie widzę.
W plecaku ma.
A.
Fajnego macie tego rekruta.
Programator ECU i kabel 1 też nielegalne.
Kurde.
Co nie przeszedł akademii, co? Nie zdał.
Okej.
Czemu on złamał nogę, powiedz mi tylko.
Ja nie wiem czemu.
Przecież on jest idiotą.
Wystraszył się.
Jeszcze dłużej będzie siedzieć w więzieniu niż teraz by mógł.
No ta.